Witam Was serdecznie w Instytucie Wrappingu. Ja się nazywam Cezary Mioduszewski i w tym odcinku, na tej lekcji, bardziej sobie porozmawiamy o tym, jak można okleić tylny błotnik, ćwiartkę, jak zwał, tak zwał, Ferrari dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T S z roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Nie jest to łatwy element. Jest to chyba najtrudniejszy element na tym samochodzie do oklejenia. I raczej nie chyba, tylko na pewno najtrudniejszy. I parę wniosków mamy tutaj. Dwa mamy już oklejone, dwa troszeczkę innymi sposobami. Próbowaliśmy Wam to nagrać, natomiast no powiem szczerze, sam do tematu takiego kształtu przy folii P P F podchodziłem po raz pierwszy, więc wolałem wyrobić sobie pewną opinię, poukładać sobie te wszystkie informacje w głowie, zebrać je do kupy i przekazać je Wam, co można zrobić, aczkolwiek nie mówię, że to jest też na pewno najlepszy sposób, bo mogą też być inne sposoby. Mianowicie, wniosek numer jeden. Nie ma co podchodzi do tego, żeby to zrobić z jednego kawałka bez mocnej lubrykacji, bez mocnego mm, smarowania płynu. Co my zastosowaliśmy? Zastosowaliśmy tutaj w tym miejscu Quick Detailer, natomiast, natomiast poprzez to, jakie tu są naprężenia, to było mało. Osobiście teraz bym jeszcze, już po zebraniu wody dwukrotnie, wysmarował to miejsce płynem do aplikacji. Po prostu wziąłbym ten płyn na mikrofibrę albo nawet na rękę lekko i posmarował, żeby tu było śliskie, żeby ten płyn długo tam był, bo on w koniec końców sobie odparuje i sobie odeschnie i folia chwyci w tym miejscu. Natomiast długie smarowanie. Na pewno nie kotwiczyłbym elementu o, na elemencie w niektórych miejscach, bo później ciężko jest tam dojść i ciężko jest do, podlać się płynem. Początkowo myśleliśmy, że rozciągnięcie w tę stronę, tu, wzdłuż tej płaszczyzny, wzdłuż linii auta, przyniesie nam zamierzony efekt. Natomiast niestety to przyniosło efekt w takiej postaci, że mieliśmy tutaj folię pięknie rozłożoną wszędzie. Tu, tu, u dołu. Natomiast tu mieliśmy straszny duży nadmiar. Nie mogliśmy się go kompletnie pozbyć, no bo tu jest taka buła. Idzie w tę stronę i do tego jeszcze w górę. To spojrzycie sobie od tej strony, to będzie widać ten kształt bardzo dobrze.
Więc no naprawdę kształt bardzo, bardzo wymagający. Mój pomysł teraz, jeśli miałbym trzeci raz kleić ten element, byłby następujący. A więc tak, zacząłbym przede wszystkim od tego, że formatka musi być naprawdę duża. Ona tu musi być spora, ona musi sporo wystawać. Tutaj nieważne są nadmiary. Tutaj nieważne, że stracimy tą folię. Ważne, że będziemy mieć jak to ułożyć, za co pociągnąć. Więc tak, ja bym się na pewno złapał do spoilera, który nie może być oklejony. Wtedy nam lepiej chwyci folia i lepiej zakotwiczy. Rozciągnąłbym ją wzdłuż tego elementu tutaj, wzdłuż tej krawędzi i zakotwiczył się o zderzak tylny. Tu oczywiście dużo, dużo płynu. Teraz co dalej? Jak mamy tutaj zakotwiczone, to kluczem według nas do dobrego rozciągnięcia tej folii jest rozciągnięcie się wzdłuż tego przetłoczenia i tego miejsca tu do rogu aż. To jest kluczowe rozciągnięcie, bo tu mieliśmy największy problem, tu mieliśmy największy problem i największy problem mieliśmy też tutaj, żeby się pozbyć, bo rozciągając folię tu, tu się tworzył cholernie duży mostek. I często było tak, że folia wracała, trzeba było podlewać, to wracało, trzeba było podlewać, więc było trochę zabawy. Teraz to, że się rozciągniemy, to teraz tak, tu mamy dużo folii, więc moglibyśmy też na dobrą sprawę przyczepić się folią w tym miejscu, czyli tu, tu i na zderzaku. I wtedy możemy, tak jak mówiłem, podejść, bądź zblokować się na drzwiach, później zblokować się u dołu, następnie tutaj już musielibyśmy się domknąć i zblokować się możemy poza elementem, bo tutaj będzie rozcinka, bo to nie ma szans, żeby to z jednego kawałka zrobić. I dopiero raklować, podlać się jeszcze i dopiero raklować, zająć się tym przetłoczeniem. Natomiast tak jak mówię, to jest już w teorii, na podstawie doświadczeń, które mamy i dopiero jakbym to, co teraz opowiedziałem, wdrożył w życie, zweryfikowałoby, czy to miało sens, czy to faktycznie pomogło. Więc stwierdziliśmy, że zróbmy i podzielmy się tą wiedzą z Wami poprzez omówienie tego. Jeśli macie jakieś pytania, to tam na naszym forum, na stronie, na, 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 na instytucie możecie pisać. Możecie pisać też mailowo do nas w sprawie pytań tego typu. A cała seria filmów z oklejania Ferrari znajdziecie tutaj w tej serii, gdzie jest ten film i tam kilka elementów udało się nagrać, kilka rzeczy opowiedzieć, yy, omówić krótko te nietypowe kształty, bo, bo, bo to naprawdę jest już wyzwanie duże dla aplikacji folii P P F. Tutaj jak zobaczycie, to taki element jak przedni błotnik, czy, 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 czy tylny, czy przedni błotnik, one są nie dosyć, że w pionie obłe, obłe w tę stronę, to one jeszcze tutaj są płaskie.
Czyli tu mamy tak naprawdę mnóstwo, mnóstwo płaszczyzn. A weźmy też pod uwagę, że kleiliśmy folią o grubości dwustu pięćdziesięciu czterech mikronów o naprawdę dużej sztywności, co też nam utrudniało pracę. Ja Wam dziękuję i zabieramy się za klejenie kolejnych elementów.